Dokąd się wybierasz, do kochanki? Mąż zamarł w progu. Odwracając się, zobaczył uśmiechniętą żonę i czerwoną teczkę w jej rękach. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Natalia Nowak uniosła wzrok w chwili, gdy ciężka bordowa teczka opadła z głuchym stukiem na dębowy blat jej gabinetu w Krakowie. Dotąd dzień upływał zwyczajnie, między kolejnymi sesjami, lęki egzystencjalne, małżeńskie nieporozumienia, rodzice bezradni wobec burzliwości dojrzewających dzieci. Ale teraz, teraz przed nią stała Anna Zielińska. Kobieta o sylwetce jak wykuta z lodu, ustach krwistych jak rana i oczach, w których drgała determinacja, niosła coś, czego Natalia nigdy nie chciała zobaczyć. Nie był to przypadek terapeutyczny. To był akt oskarżenia. Teczka, choć z zewnątrz beznamiętna, w środku skrywała coś, co miało moc zmienić wszystko. Dowody. Nie opinie, nie podejrzenia, a dowody zdobyte przez prywatnego detektywa. Zdjęcia, które rozdzierały spokój jak nóż. Natalia otworzyła ją powoli, palce drżały lekko, jakby przeczuwały treść. Wewnątrz seria fotografii. Tomasz Nowak, jej mąż, uśmiechnięty, rozluźniony, trzymający za rękę dziewczynę, która mogłaby być ich córką. Maria Jankowska, lat dziewiętnaście. Kawiarnia, park, ławka. Drzewo, za którym ich usta się spotykały, jakby świat nie istniał. Wszystko w Natalii stężało, każde zdjęcie wbijało się w nią jak gwóźdź. To nie była zdrada, to było upokorzenie. Anna odezwała się cicho, jej głos nie pasował do stalowej postawy. Pani doktor, pani chyba rozumie, to nie chodzi tylko o pani małżeństwo. W grę wchodzi wszystko, co zbudowaliśmy. Jeśli nie uda mi się odciągnąć go od tej... tej dziewczyny, stracę całe życie. Natalia nie odpowiedziała od razu. Jej wzrok uciekł poza przestrzeń gabinetu. W myślach była gdzieś indziej, w salonie własnego mieszkania. Widziała niebieski wazon z uschniętymi tulipanami, dziecięce rysunki przypięte do lodówki i siebie zbyt zmęczoną, by zauważyć to, co miało się wydarzyć. Ale wróciła. Nie jako żona, jako terapeuta. Proszę mi opowiedzieć wszystko od początku. Jak zdobyła pani te zdjęcia? Jak doszło do tego, że postanowiła pani go zmusić do wyboru? Zapytała łagodnie, ale stanowczo. Anna przycisnęła drżącą dłoń do kolana, jakby szukała w niej oparcia.
Zatrudniłam detektywa. Jeden tydzień i przysłał mi to wszystko. Każde zdjęcie. Urwała, odetchnęła głęboko. Każde zdjęcie to była nowa rana. Pani Natalia, ja go kocham. Ale jeśli nie zerwie z nią do niedzieli, będę zmuszona podjąć inne kroki. Natalia czuła, jak napięcie narasta. W niej samej toczyła się wojna. Część chciała stanąć po stronie etyki, ale druga, ta bolesna, osobista, szeptała, że może Anna ma rację. Może trzeba działać. Czy to możliwe? Czy Tomasz naprawdę... Czy podwójne życie mogło tak długo ukrywać się w cieniu codzienności? Z trudem utrzymywała głos spokojny. Chce pani, żebym przekonała go do zakończenia tego związku? Żeby wybrał? Anna wstała. Poprawiła elegancki płaszcz. Jej ruchy były powolne, jakby każdy z nich coś ważył. Zanim wyszła, spojrzała raz jeszcze. W jej oczach była prośba, ale i ostrzeżenie. Proszę, do niedzieli. Pomóż mi ocalić mój związek, zanim będzie za późno, zanim nie będę miała już siły się podnieść. Drzwi zamknęły się z cichym kliknięciem, ale echo tej rozmowy wciąż dudniło w głowie Natalii. Wpatrywała się w pustą przestrzeń przed sobą. Zdrada, nie tylko fizyczna, zdrada naszej codzienności, naszego śmiechu, planów. A jeśli to prawda, czy on kiedykolwiek naprawdę mnie kochał? Pytania rodziły się w niej szybciej niż odpowiedzi. Zdjęcia steczki leżały nadal na stole, jak rozrzucone karty tarota zwiastujące upadek. To już nie był gabinet, to było pole minowe. I w samym jego środku ona, kobieta, matka, terapeutka, żona zdradzona obrazem. Nie wiedziała jeszcze, że odpowiedzi przyjdą szybko i że każda z nich odsłoni nowe warstwy kłamstw, w które sama też niepostrzeżenie się zaplątała. Za drzwiami cisza była złudna. W powietrzu zawisło pytanie, które z każdym dniem miało brzmieć coraz głośniej. Czy Anna mówiła prawdę? I właśnie w tej chwili, z telefonem w dłoni, z oczami utkwionymi w jedno z bolesnych zdjęć, Natalia usłyszała sygnał przychodzącej wiadomości. Była od Tomasza. Rozpoczynał się rozdział drugi. Gdy Natalia przekroczyła próg kamienicy przy ulicy Józefa, w samym sercu krakowskiego Kazimierza, poczuła znajomy zapach parzonej kawy i nutę lawendy. Ten sam zapach, który Tomasz nosił od lat, jakby był jego częścią.
Przez chwilę zadrżała. Nie z sentymentu, ale z niepokojącej niezgodności. Dom pachniał normalnością, a jej wnętrze krzyczało, że nic już nie jest takie samo. W przedpokoju leżał bukiet lilii, białych, eleganckich, starannie ułożonych na granatowym obrusie. Tomasz pojawił się z boku, z uśmiechem, który Natalia znała aż za dobrze. Ten sam uśmiech, którym łagodził każde napięcie. Dla mojej żony. Pomyślałem, że odrobina świeżości pomoże ci odetchnąć, powiedział, wręczając kwiaty, jakby to miało cokolwiek złagodzić. Przyjęła je mechanicznie, nie odrywając od niego wzroku. Ich zapach nie był już symbolem czułości, był ostrzeżeniem. Biała czystość płatków kontrastowała z brudem obrazów, które jeszcze dziś oglądała. Przeszli razem do kuchni. Małe pomieszczenie wyłożone niebieskimi kafelkami pachniało czosnkiem i cebulą. Na stole czekały pierogi, ułożone w równe rzędy na talerzu z ceramiki z Bolesławca. Wszystko przygotowane, z troską, ze znaną dbałością. Jakby nic się nie stało. Natalia usiadła. Kwiaty położyła na parapecie, spojrzała na Tomasza. Musimy porozmawiać, powiedziała tonem tak wyważonym, że aż przerażającym. Uśmiech zniknął z jego twarzy natychmiast. Usiadł powoli, jakby pod sobą wyczuł cienką taflę lodu. Wytarł dłonie w kuchenną ścierkę, spojrzał na nią. Jego oczy nie drżały, ale było w nich napięcie. Takie, które znała z terapii par, gdy jedno z małżonków wie, że coś się właśnie kończy. Słucham cię, Natalio, powiedział cicho. Otworzyła szufladę, wyjęła kopertę, czerwoną, lakierowaną, obcą tej kuchni. Rozsunęła ją i wysunęła zdjęcia. Jedno po drugim rozłożyła je na stole między talerzem a szklanką wody. Patrzył, ale nie sięgnął, nie bronił się. Przez chwilę tylko patrzył, jakby musiał zrozumieć, które z tych zdjęć go ostatecznie pogrąży. Wyjaśnij mi to, Tomasz, powiedziała, a jej głos zadrżał. Nie z emocji, z goryczy. Milczał, a potem wziął jedno ze zdjęć. To z kawiarni, trzymali się za ręce, w tle rozmazane filiżanki. To prawda. Znam Marię Jankowską. Poznałem ją na konferencji w Warszawie. Przez przypadek. Rozmawialiśmy. Spotkaliśmy się ponownie. Nie planowałem tego, Natalia. Po prostu coś we mnie pękło. Ona obudziła coś, co dawno we mnie zgasło.
Co? Zapytała, mimo że nie chciała znać odpowiedzi. Emocje, ryzyko, cholerna ekscytacja, której nie czułem od lat, odpowiedział, gubiąc się w słowach. Natalia słuchała, ale jej serce biło jak młot. Nie dlatego, że jej mąż zdradził, ale dlatego, że zdradził z przekonaniem, że to miało sens, że to było coś. Obiecałeś dzisiaj zakończyć to wszystko. Mieliśmy się spotkać po twoim krótkim spotkaniu z nią. Dlaczego nie wróciłeś od razu do domu? Tomasz odwrócił wzrok. Palcami dotknął szklanki z wodą. Wziął łyk, jakby to mogło zmyć słowa, które już wypowiedział. Spotkanie się przeciągnęło. Próbowałem jej wszystko wyjaśnić, że to... to nie jest miłość, że to był błąd, ale nie chciałem robić tego gwałtownie, Natalia. Bałem się, że cię jeszcze bardziej zranię. Jeszcze bardziej? Syknęła, nie podnosząc głosu, ale w każdej sylabie była furia. Tomasz zamilkł. Odłożył szklankę. Zdjął obrączkę z palca, spojrzał na nią, a potem położył na stole obok zdjęć. Nie jestem potworem. Popełniłem błąd, ale nie przestałem cię kochać. Nie odpowiedziała. Patrzyła na tę obrączkę, jakby była reliktem czegoś, co już dawno się skończyło. Znasz ją naprawdę? Zapytała cicho. Tę Marię. Czy tylko sobie coś wmówiłeś? Jest młoda, inteligentna, wrażliwa, inna, ale nie... Nie chcę życia z nią. To był impuls, nie plan. Tomasz wstał, odwrócił się do zlewu i zaczął zmywać naczynia, jakby próbował wrócić do codzienności, jakby wszystko, co właśnie powiedział, można było obmyć wodą. Natalia zebrała zdjęcia do koperty. Ostrożnie, jakby ich dotyk mógł ją poparzyć. W kuchni zapanowała cisza, napięta i ciężka. I co teraz? Pomyślała. Siedziała w tej ciszy, wpatrzona w obrączkę, która jeszcze dziś rano symbolizowała coś nienaruszalnego. Teraz była tylko kawałkiem metalu. Nie płakała, nie krzyczała, ale wiedziała, że coś w niej umarło. I wtedy, jakby los szykował kolejny cios, rozległ się dźwięk telefonu. Nowa wiadomość. Natalia spojrzała na ekran. Nadawca. Maria Jankowska. Jej palec zawisł nad ekranem, a serce uderzyło mocniej. Zaczynał się rozdział trzeci. Minęły cztery dni od tamtego wieczoru, który przewrócił świat Natalii do góry nogami. Cztery długie dni bez kontaktu z Tomaszem.
Telefon milczał. Żadnych wiadomości, żadnych prób wyjaśnienia, żadnych znaków życia poza jednym, kartką na drzwiach kancelarii adwokackiej. Krótką, lakoniczną, prawie beznamiętną. Na zwolnieniu lekarskim. Konsultacje odwołane na dziesięć dni. Ani słowa więcej. Natalia czytała ten komunikat w kółko, próbując dostrzec w nim coś ukrytego. Jakiś znak, ukryty apel. Ale nie było tam nic prócz ciszy. A cisza, kiedyś sprzymierzeniec w pracy terapeuty, teraz była jak tłumiąca mgła, w której mogło kryć się wszystko – kłamstwo, zdrada, może nawet śmierć. To właśnie w tej dusznej ciszy pojawiła się ona, Maria Jankowska. Stała w drzwiach gabinetu Natalii jak zjawa. Cień dziewczyny, którą znała tylko ze zdjęć. Jej sukienka w kwiaty, która powinna pasować do beztroski, teraz wyglądała jak pancerz, bezbronny i niepotrzebny. Twarz miała bladą, oczy przekrwione od braku snu. Pani doktor, zaczęła szeptem ledwo słyszalnym, potrzebuje pani pomocy. To chodzi o pani dom, o pani męża. On, on jest więziony. Natalia nie od razu zrozumiała, co słyszy. Te słowa nie pasowały do tej dziewczyny, nie pasowały do rzeczywistości, ale nie było w nich gry. Co ty mówisz? Zapytała ostro, wstając. Co znaczy więziony? Maria spuściła wzrok, jakby bała się spojrzenia Natalii. Moja mama, Anna Zielińska. Urwała, szukając siły. Ona go porwała. Trzyma go w domku letniskowym w Ojcowie, w tym starym, odciętym od świata. Nie ma tam jedzenia, nie ma zasięgu. Jest sam. Świat Natalii rozpadł się jeszcze raz. Jakby poprzedni rozpad to była tylko próba. Wszystko, co usłyszała od Anny w gabinecie, teraz nabierało innego wymiaru. To niemożliwe. Anna, ona mówiła o... o desperacji. Ale to? To przestępstwo. To... Wiem, przerwała Maria głosem już nieco pewniejszym. Nie wiedziałam, że posunie się aż tak daleko. Myślałam, że tylko go zastraszy. Ale gdy zniknął i nie odbierał, zrozumiałam. Pojechałam tam, ale nikogo nie zastałam. Natalia poczuła, jak jej dłonie drżą. Była terapeutką, nie detektywem. Ale to już nie była sprawa zawodowa. To był jej mąż. Jedziemy tam, ale najpierw musimy porozmawiać z twoim ojcem. Marek może wiedzieć coś o tym miejscu. Jeśli Anna pisała do niego...
Może wspomniała coś o planach. W Wadowicach dom Marka Jankowskiego pachniał starym drewnem i niepewnością. Mężczyzna ponad pięćdziesięcioletni, o oczach zmęczonych latami milczenia, otworzył drzwi z wahaniem. Maria? Co się dzieje? Kto to? Urwał, widząc obcą kobietę. To Natalia Nowak, powiedziała szybko Maria. Żona Tomasza. Marek spojrzał na nią z niepokojem. Tomasz nie żyje? Zapytał. Natalia pokręciła głową. Nie wiemy, co się z nim dzieje, ale twoja była żona. Maria mówi, że Anna go porwała. Marek zamarł. To absurd. Anna była wymagająca, opresyjna, czasem zimna, ale nie porywaczką. Mówiła, że jeśli nie zgodzę się na ślub z Jakubem, zrobi wszystko, żeby Tomasz się mnie nie wyrzekł, rzuciła Maria szybko. Marek usiadł ciężko. Anna była zawsze zafiksowana na punkcie kontroli. Po rozwodzie przestałem wnikać. Ale rzeczywiście, pisała niedawno o tym domku, że wróciła tam dla ciszy i żeby zakończyć wszystko po swojemu. Musimy tam jechać. Dziś. Teraz. Mężczyzna skinął głową. Zabiorę was. Znam drogę, ale musicie być przygotowane. Jeśli to, co mówicie, jest prawdą, to nie wiem, co zastaniemy. Podróż była duszna od milczenia. Każdy kilometr ciągnął się jak godziny. Samochód Marka sunął powoli przez boczne drogi wśród zarośli i ścian lasu. Natalia nie mówiła nic. Przez szybę widziała tylko odbicia własnych myśli. Zdrada, kłamstwo, szantaż i teraz porwanie. Jak daleko można się posunąć, by nie stracić kontroli? Maria siedziała z tyłu, zwinięta w sobie. Jej oczy nie odrywały się od telefonu, mimo że nie było zasięgu. To moja wina, szepnęła w pewnym momencie. Gdybym wtedy jej się sprzeciwiła, Tomasz by nie... Przestań, powiedziała Natalia twardo. To nie ty go uwięziłaś, to twoja matka. Kiedy dotarli do skrzypiącej bramy, wszyscy milczeli. Żelazny napis nad wejściem do posesji był zardzewiały. Tu, powiedział Marek, gasząc silnik. Wysiedli z auta. Natalia spojrzała w stronę domku. Z daleka wyglądał na opuszczony. Ale cisza nie była pusta. Była napięta. Coś lub ktoś czekał w środku. Zaczynał się rozdział czwarty. Rozdział czwarty. Wyzwalająca prawda.
Wspinali się przez bramę oplecioną łańcuchami i zardzewiałymi kłódkami. Marek, choć palce miał już poszarpane od ostrych krawędzi, nie zatrzymał się ani na chwilę. Natalia trzymała latarkę, oświetlając krętą ścieżkę przez gęstą zieleń i powalone konary. Maria szła za nimi, niemal bezszelestnie, jakby każdy krok był dla niej aktem skruchy. Domek letniskowy, samotna konstrukcja z drewna i kamienia, wyglądał jak relikt sprzed lat. Ściany porośnięte mchem, okna zabite deskami, drzwi skrzypiące jak ostrze ostrzegające przed tym, co znajdą w środku. Wewnątrz było wilgotno. Zbutwiałe meble, rozbite szkło, zardzewiałe sztućce rzucone na podłogę. Czuło się w powietrzu coś niepokojącego, jakby przeszłość zdołała tu przetrwać w najgorszej formie. Tylko światła ich telefonów przecinały ciemność, rzucając smugi, które drżały jak ich oddechy. Tomasz? Szepnęła Natalia, jej głos prawie się rozpadł. Echo odpowiedziało pustką. Każdy krok po podłodze skrzypiał jak złamane przyrzeczenie. Weszli do pomieszczenia, które kiedyś mogło być sypialnią. Dziś wyglądało jak cela. Na podłodze, przy starym łóżku bez materaca leżał mężczyzna. Splątane ręce, taśma klejąca na ustach, oczy półprzymknięte. Ciało wychudzone, poruszał się niemal niedostrzegalnie. Marek podbiegł pierwszy, klękając przy jego boku. On żyje. Ale jak długo jeszcze by wytrzymał? Natalia bez słowa rzuciła się na kolana. Ręce jej drżały, ale działała. Z kieszeni wyjęła scyzoryk, przecinając szorstkie liny. Folię z ust Tomasza zerwała z ostrożnością, jakby zdejmuje krępujące go kłamstwo. Jego głowa opadła jej na ramię. Dlaczego? Wyszeptał Tomasz, ledwie słyszalnie. Dlaczego to zrobili? Natalia otarła mu twarz chusteczką. Jej ruchy były delikatne, ale zdecydowane. Bo twoja zdrada była jak cięcie nożem. Ale to, co ona zrobiła, to potworność. Anna chciała cię zatrzymać. Nie tylko przez zazdrość, ale by zmusić Marię do małżeństwa z Jakubem. Chciała kontrolować was oboje. Tomasz spojrzał na nią. W jego oczach nie było już buty ani ukrywania, tylko żal i ulga. W oddali rozległy się syreny. Policja, którą Marek wcześniej zawiadomił, przedarła się przez las. Funkcjonariusze wkroczyli do domku z latarkami i komendami. Anna została aresztowana bez oporu. Jakub, obecny w pobliskim aucie z zapasami, próbował uciekać, ale nie zaszedł daleko. W szpitalu w Krakowie Tomasz leżał pod kroplówką. Jego ciało wracało do siebie powoli. Natalia nie opuściła go ani na chwilę. Siedziała przy jego łóżku, trzymając go za rękę, jakby jej dłoń mogła go utrzymać w teraźniejszości.
Kochać, to znaczy umieć wybaczyć, szepnęła, ale też wyznaczyć granice. Będziemy budować na nowo, ale już nie w ciszy. Nie wrócimy do tego, co było, ale może stworzymy coś nowego. Tomasz spojrzał na nią, oczy miał wilgotne. Chcę to odbudować. Nie proszę o zapomnienie, proszę o szansę. Natalia skinęła głową. W niej też coś się zrodziło. Nie była już tylko tą, która kochała i została zraniona. Była kobietą, która przetrwała i która potrafiła zdecydować, jak ma wyglądać jej przyszłość. Pod drzwiami stali Maria i Marek. Obserwowali ich w milczeniu. Maria z trudem powstrzymywała łzy. W jej spojrzeniu nie było już wstydu, tylko pokora. Dziękuję, powiedziała cicho. Nie wiem, czy zasłużyłam na to, żeby jeszcze patrzeć pani w oczy. Ale zrobiła pani to, czego ja nie umiałam. Ocaliła go i mnie. Natalia wstała, podeszła do niej i ujęła jej dłoń. Ty też byłaś ofiarą. Teraz zacznij żyć według własnych zasad. Nie tych, które ktoś ci narzucił. Maria przytaknęła. Odeszła razem z ojcem, a jej krok był lżejszy niż kiedykolwiek. Kilka tygodni później Natalia i Tomasz siedzieli na ławce w ogrodzie. Pierwszy raz od dawna razem. Spokojnie. Nie musieli mówić wiele. Milczenie między nimi nie było już przepaścią, lecz przestrzenią do oddychania. Zdrada nie zniknęła, ale była oswojona. I choć blizny pozostały, były teraz dowodem na to, że miłość, jeśli prawdziwa, potrafi przetrwać więcej niż się wydaje, bo prawda, nawet ta najboleśniejsza, zawsze wyzwala.